Umierasz w ciągu 3 godzin, śpiąc tak, jak robisz to teraz. Ludzie w średniowieczu stawiali czoła temperaturom, które wprawiłyby cię w stan hipotermii, a jednak przetrwali miesiące brutalnego zimna, stosując techniki tak skuteczne, że współcześni eksperci survivalowi odkrywają je na nowo. Zapomnij o wszystkim, co wiesz na temat średniowiecznych łóż. Te solidne drewniane ramy z grubymi materacami to czysta fantazja. Prawdziwi średniowieczni chłopi spali na czymś, co sprawiłoby, że współczesne biwakowanie wyglądałoby luksusowo. Sterty siana i słomy rozrzucone bezpośrednio na podłodze. Ale oto rzecz, która faktycznie miała sens. To nie były przypadkowe kupy rzucone bez ładu. Średniowieczni ludzie dokładnie wiedzieli, co robią. Gruba warstwa siana mogła oznaczać różnicę między obudzeniem się żywym a zamrożeniem na kość. Podłoga i kamienne posadzki wyssały ciepło z twojego ciała szybciej, niż mogłeś je wytwarzać. Siano tworzyło kluczową barierę między tobą a tą lodowatą powierzchnią. Następnie pojawia się sezonowa strategia, o której większość ludzi nigdy nie myśli. Przez całe lato rodziny zbierały i przechowywały najlepsze siano specjalnie na zimową pościel. Nie dla zwierząt, dla siebie. To nie były resztki. Najsuchsze, najświeższe siano składowano jak skarb, ponieważ wszyscy rozumieli podstawowy fakt przetrwania. Dobra izolacja oznaczała przeżycie do wiosny. Dziwne jest to, jak dobrze ten system faktycznie działał. Siano zatrzymuje powietrze w tysiącach małych kieszeni, tworząc naturalną izolację, która utrzymuje ciepło twojego ciała przed ucieczką w zamarznięty grunt poniżej. Współczesne śpiwory wykorzystują tę samą zasadę, tylko z materiałami syntetycznymi zamiast suszonej trawy. Ma to sens, prawda? Ale utrzymanie tych łóżek wymagało codziennej pracy, która dziś doprowadzałaby każdego do szaleństwa. Każdego ranka siano trzeba było rozpulchniać, aby zapobiec jego zbijaniu i utracie właściwości izolacyjnych. Wilgotne siano szybko pleśniało, a ściśnięte siano przestawało zatrzymywać ciepło skutecznie. Poza tym myszy, pchły i inni niechciani współlokatorzy uwielbiają zakładać domy w niezakłóconej pościeli. Nie zapominajmy o samej objętości potrzebnej. Odpowiednie zimowe łóżko z siana dla rodziny mogło z łatwością wymagać kilku stóp materiału, wystarczająco, aby wypełnić mały pokój. Rodziny dosłownie spały na wielu stogach siana, dostosowując i przekształcając je co noc, aby stworzyć najcieplejszą możliwą powierzchnię do spania. Codzienna konserwacja oznaczała ciągłe sprawdzanie wilgoci, szkodników i martwych miejsc, gdzie siano zbyt się spłaszczyło. Pomiń tę rutynę, a twoje ciepłe łóżko szybko stanie się zimnym, zainfekowanym robakami koszmarem. Oczywiście nawet najdoskonalsze łóżko z siana rozwiązywało tylko część zimowej układanki przetrwania. To, co położyłeś na tym sianie, miało równie duże znaczenie.
Myślisz, że średniowieczni chłopi mieli przytulne wełniane koce czekające w ich szafach z pościelą? Pomyśl jeszcze raz. Większość rodzin posiadała może jeden przyzwoity kawałek tkaniny, jeśli mieli szczęście. Wszystko inne było czystą improwizacją, warstwy tkanin. Warstwowanie stało się formą sztuki zrodzonej z desperacji. Stare tuniki, których nie można było już naprawić, idealne do pościeli. Ten zniszczony płaszcz z dziurami nadal lepszy niż nic, gdy temperatura spada. Średniowieczni ludzie zbierali każdy skrawek tkaniny, jakby ich życie od tego zależało. Bo szczerze mówiąc, tak było. Skóry zwierząt były złotem. Futro królika tu, owcza skóra tam. Wszystko z futrem trafiało prosto na stos do spania. Im bardziej śmierdziało, tym lepiej, ponieważ garbowanie nie było wtedy dokładnie wyrafinowanym procesem. Ale kogo obchodzi zapach, gdy próbujesz nie zamarzać na śmierć? Następnie jest genialny ruch noszenia dosłownie wszystkiego, co posiadasz do łóżka. Twoje dzienne ubrania, twoje robocze ubrania, ta dodatkowa koszula, którą oszczędzałeś. Nałóż to wszystko. Średniowieczne szafy były i tak małe, więc dlaczego nie zmienić się w chodzącą garderobę, gdy nadejdzie pora spania? Warstwy zatrzymują powietrze, a zatrzymane powietrze oznacza ciepło. Nawet najgrubsze materiały zostały wykorzystane. Worki jutowe, które kiedyś zawierały ziarno, stały się natychmiastowymi kocami. Konopna lina mogła zostać rozplątana i wypchana między inne tkaniny dla dodatkowej grubości. Nic nie było zbyt szorstkie ani zbyt dziwne, jeśli dodawało kolejną barierę przed zimnem. Wełna pokonuje wszystko inne. Owcze włosy mają tę magiczną zdolność izolacji, nawet gdy są wilgotne od twojego oddechu lub wilgoci ciała. Len był powszechny, ale całkiem bezużyteczny dla prawdziwego ciepła. To w zasadzie średniowieczna bawełna, co oznacza, że pozostawi cię drżącym. Futro z dowolnego zwierzęcia, nawet kotów i psów, które umarły naturalnie, trafiało do rotacji pościeli. Dziwne jest to, jak kreatywni ludzie stawali się z kombinacjami. Lniana koszula, wełniana tunika, skórzana kamizelka i płaszcz podszywany futrem, wszystko noszone jednocześnie, nie było niczym niezwykłym. Dodaj trochę skrawków tkaniny wetkniętych w szczeliny, a masz średniowieczny system snu, który faktycznie działał. Ale nawet z każdym kawałkiem tkaniny w domu nałożonym na ciebie, utrzymanie ciepła oznaczało więcej niż tylko materiały. Prawdziwy sekret dotyczył ciepła ciała innych ludzi. I tu sprawy stają się interesujące. Oto rzecz o średniowiecznych zimach. Prywatność była luksusem, na który nikt nie mógł sobie pozwolić. Gdy temperatura spadała, przetrwanie przewyższało wszystko inne, w tym przestrzeń osobistą. Wspólne ciepło. Całe rodziny wcisnęły się razem w jedną gigantyczną stertę, dzieląc się każdą uncją ciepła ciała, jaką mogły zebrać. To nie byli tylko rodzice i dzieci. Czasami sąsiedzi, krewni, a nawet nieznajomi przechodzący dołączyli do rodzinnego przytulania. Wszyscy ścisnęli się na tym łóżku z siana, o którym mówiliśmy wcześniej, tworząc w zasadzie ludzki piec. Nauka za tym prosta. Wiele ciał generuje więcej ciepła niż jedna osoba kiedykolwiek mogłaby sama. Ale była strategia w tym średniowiecznym przytulaniu.
Najmłodsze dzieci i osoby starsze zawsze dostawały najlepszą nieruchomość, schowane dokładnie w środku, gdzie było najcieplej. Dorośli z najsilniejszymi ciałami umieszczali się na zewnętrznych krawędziach, działając jak ludzkie tarcze przeciwko przeciągom i zimnemu powietrzu przenikającemu przez ściany. Ma to sens, prawda? Następnie jest kwestia lokalizacji spania. Mądre rodziny nie układały się razem byle gdzie. Ustawiali się blisko paleniska, gdzie dogasające węgle nadal promieniowały ciepłem. Jeszcze lepiej, niektórzy chłopi faktycznie spali obok swojego bydła. Krowy, świnie i kozy były żywymi, oddychającymi grzejnikami, które pompowały ciepło przez całą noc. Dziwne jest to, jak normalne to się wydawało średniowiecznym ludziom. To, co wydaje nam się niesamowicie niezręczne, było dla nich po prostu wtorkowym wieczorem. Bracia, siostry, rodzice, dziadkowie, może piekarz z wioski, który utknął w zamieci śnieżnej, wszyscy chrapiący w jednym ogromnym splocie kończyn i koców. I zapomnij o przewracaniu się, kiedy tylko chciałeś. Gdy wszyscy się rozłożyli, byłeś w zasadzie zablokowany w pozycji do rana. Poruszanie się oznaczało zakłócenie całego systemu dzielenia się ciepłem i wypuszczenie cennego ciepłego powietrza. Nikt nie chciał być osobą, która obudziła całą rodzinę przez zbyt duże ruszanie się. To grupowe ustawienie snu działało tak dobrze, że bogaci szlachcice również je kopiowali. Nawet w zamkach z oddzielnymi pokojami służący często spali razem dla ciepła, zamiast samotnie w swoich własnych łóżkach. Oczywiście utrzymanie wszystkich tych ciał w cieple oznaczało więcej niż tylko przytulanie się razem. Średniowieczne rodziny miały inny trik w zanadrzu. Taki, który wymagał, aby ktoś nie spał, podczas gdy wszyscy inni spali spokojnie. Masz gotowe łóżko z siana i wszyscy są przytuleni razem, ale nic z tego nie ma znaczenia, jeśli twój ogień zgaśnie. Utrzymanie ognia. Średniowieczne rodziny żyły lub umierały, utrzymując to palenisko płonące przez całą noc, nie ryczące jak jakieś ognisko z hollywoodzkiego filmu, które spaliłoby cenne drewno w godziny. Mówimy o starannym, obliczonym płomieniu, który mógł rozciągnąć skąpe paliwo do świtu. Tu robi się trudno. Ktoś musiał nie spać. Rodziny brały zmiany przez noc, każda osoba odpowiedzialna za karmienie małymi patykami lub suszonym torfem, aby utrzymać te płomienie przy życiu. Najstarsze dzieci zazwyczaj dostawały najgorsze zmiany dokładnie około 3:00 nad ranem, gdy zimno naprawdę gryzło mocno. Zaśnij na dyżurze przy ogniu. Wszyscy budzą się drżący i nie zyskujesz przyjaciół. Ale średniowieczni ludzie byli sprytni w całej tej pielęgnacji ognia. Opracowali technikę zwaną przykrywaniem węgli. Zanim ostatnia osoba poszła spać, ostrożnie przykrywała żarzące się węgle cienką warstwą popiołu. To stworzyło kontrolowane spalanie, które tlące się powoli jak własny termostat natury. Ogień nie zgasłby całkowicie, ale też nie zużywałby całego paliwa. Dziwne jest to, jak obliczali zużycie drewna.
Rodziny dosłownie liczyły każdy patyk i kłodę jesienią, dzieląc całe zimowe zapasy przez liczbę zimnych nocy przed nimi. Zabraknie drewna w lutym, patrzysz na jakieś naprawdę nędzne miesiące przed tobą. Następnie jest problem dymu, z którym wszyscy musieli sobie radzić. Średniowieczne kominy były dość podstawowe, jeśli w ogóle je miałeś. Większość chłopskich domów miała po prostu dziurę w dachu. Dym wypełniał pokój przed unoszeniem się na zewnątrz, co oznaczało, że wszyscy spali w mgle, która sprawiłaby, że współcześni strażacy zemdleli. Ale to zadymione powietrze było nadal cieplejsze niż alternatywa. Prawdziwa umiejętność polegała na nauczeniu się czytania nastroju twojego ognia. Za dużo kłód i zmarnowałbyś paliwo. Za mało i obudziłbyś się przy martwych węglach i zamarzniętym oddechu. Rodzice uczyli swoje dzieci oceniać płomienie jak naukę, które drewna paliły się najdłużej, jak zauważyć, kiedy węgle potrzebowały uwagi, kiedy dodać jeszcze jeden patyk. Zarządzanie tym nocnym spalaniem było wyczerpującą pracą, ale robiło różnicę między przetrwaniem zimy a zostaniem kolejną ofiarą. Mówiąc o taktykach przetrwania, nawet najmądrzejsze zarządzanie ogniem nic nie znaczyło, jeśli zimne powietrze wciąż pełzało od dołu. Twoje łóżko z siana jest gotowe, twoje warstwy są ułożone, a twoja rodzina jest przytulona blisko. Ale czekaj, co z tą zamarzającą podłogą pod tobą? Izolacja podłogi. Średniowieczni ludzie wiedzieli coś, o czym często zapominamy. Zimne powietrze unosi się z ziemi jak niewidzialny lodowiec, gotowy ukraść każdy kawałek ciepła, nad którym tak ciężko pracowałeś. Rozwiązanie było zaskakująco proste. Sitowie. Dużo, dużo sitowia. To nie były tylko dekoracyjne pokrycia podłogowe, jak moglibyśmy dziś myśleć. Średniowieczne rodziny zbierały naręcza sitowia z pobliskich mokradeł i rzek, rozkładając je grubo na całym swoim obszarze do spania. Mówimy o warstwach tak głębokich, że można by zgubić but w nich. Sitowie tworzyło naturalną barierę między twoim ciałem a tą lodowatą kamienną lub ziemną podłogą poniżej. Ale tu robi się ciekawie. Bogate rodziny, mówimy o ludziach, którzy posiadali więcej niż jedną krowę, układali tkane maty lub stare dywany na wierzchu sitowia. Pomyśl o tym jak o średniowiecznej luksusowej pościeli. Te maty nie były pięknymi perskimi dywanami, zauważ. Były szorstkie, praktyczne rzeczy wykonane z jakichkolwiek materiałów, które można było zdobyć. Prawdziwy geniusz był w systemie warstwowania. Sitowie na dole zatrzymywało kieszenie powietrza, które powstrzymywały zimno przed przenikaniem w górę. Potem maty lub dywany dodawały kolejną barierę. Poza tym utrzymywały sitowie przed przekłuwaniem przez twoją cienką pościel. Teraz oto część, o której nikt nie mówi. To sitowie potrzebowało wymiany kilka razy w roku, ponieważ, cóż, powiedzmy po prostu, że średniowieczna higiena nie była dokładnie nieskazitelna. Stare sitowie stawało się wilgotne, spleśniałe i zaczynało przyciągać każdego szkodnika w promieniu mili.
Świeże sitowie oznaczało różnicę między ciepłą nocą snu a obudzeniem się do odkrycia, że dzieliłeś swoje łóżko z większą liczbą stworzeń, niż się spodziewałeś. Niektóre rodziny posunęły tę koncepcję jeszcze dalej, dywanem całe swoje jednopokojowe domy grubą słomą. Cała podłoga stała się jedną gigantyczną powierzchnią do spania, gdzie wszyscy mogli się rozłożyć i nadal korzystać z izolacji poniżej. Mądre pozycjonowanie na tych dywanach z sitowia mogło stworzyć lub zniszczyć twoją noc snu. Ale nawet idealne pokrycie podłogi nic nie znaczyło, jeśli nie mogłeś wygenerować wystarczającej ilości ciepła, aby trwało do świtu. Tu średniowieczna pomysłowość staje się naprawdę sprytna. Twoi przodkowie nie tylko rzucali siano i mieli nadzieję na najlepsze. Przenośne ogrzewacze. Mieli swoją własną wersję podgrzewanych koców. Bez elektryczności, bez problemu. Zamienili kamienie, cegły, a nawet garnki kuchenne w przenośne grzejniki, które mogły ogrzewać łóżko godzinami. Proces był genialnie prosty. Duże kamienie nagrzewano bezpośrednio w ogniu paleniska, aż były prawie zbyt gorące do trzymania. Potem przyszła trudna część, owijanie tych płonących kamieni w grubą tkaninę lub stare szmatki bez spalenia sobie palców. Średniowieczni ludzie stali się ekspertami w tym niebezpiecznym tańcu, używając drewnianych szczypiec lub metalowych narzędzi do bezpiecznego przenoszenia kamienia. Po owinięciu te prowizoryczne grzejniki szły prosto do słomianych łóżek, zazwyczaj umieszczane blisko stóp, gdzie zimno uderzało najciężej. Ale kamienie nie były jedyną opcją. Kreatywne rodziny używały podgrzanych cegieł, które zatrzymywały ciepło jeszcze dłużej niż kamienie. Stare żelazne garnki wypełnione gorącymi węglami też działały, chociaż wymagały dodatkowej ostrożności, aby zapobiec pożarom domów. Bogaci czasami mieli faktyczne metalowe patelnie grzewcze, fantazyjne urządzenia z długimi uchwytami, które można było napełnić gorącymi węglami i wsunąć między warstwy pościeli. Potem jest średniowieczna butelka z gorącą wodą. I tak, faktycznie istniała. Pęcherze zwierzęce, zazwyczaj od świń lub bydła, były dokładnie czyszczone i napełniane gorącą wodą. Te organiczne pojemniki działały zaskakująco dobrze, pozostając ciepłe przez kilka godzin, będąc jednocześnie wystarczająco elastycznymi, aby formować się wokół zimnych części ciała. Skórzane sakiewki służyły temu samemu celowi dla rodzin szczęśliwych wystarczająco, aby je mieć. Timing miał ogromne znaczenie. Kamienie trafiały do łóżek około godziny przed snem, dając im czas na ogrzanie całego obszaru do spania. Ale oto haczyk. Musiałeś je usunąć, zanim całkowicie ostygły. Zimne kamienie faktycznie sprawiały, że łóżka były zimniejsze, odciągając ciepło od twojego ciała i tworząc wilgoć z kondensacji. Mądre rodziny rotowały swoje kamienie grzewcze przez noc. Gdy jedna osoba wstawała, aby doglądać ognia, często podgrzewała kamień lub dwa, utrzymując łóżko ciepłe do rana. Ta starożytna praktyka położyła podwaliny pod współczesne butelki z gorącą wodą i koce elektryczne. Mówiąc o utrzymaniu ciepła, średniowieczni ludzie wiedzieli, że to, co włożysz do swojego ciała przed snem, Miało równie duże znaczenie jak to, co włożysz wokół niego. Gdy twoim jedynym systemem grzewczym był dymiący ogień, który ledwo ogrzewał jeden róg pokoju, utrzymanie ciepła stało się strategią całego ciała. Strategiczne posiłki. Średniowieczni ludzie odkryli coś, o czym dzisiaj zapomnieliśmy. To, co zjadłeś i wypiłeś przed snem, mogło oznaczać różnicę między przyzwoitą nocą snu a drżeniem do świtu. Gorące, ciężkie posiłki nie były tylko kolacją. Były paliwem na długą, zimną noc przed tobą. Pomyśl o gęstych gulaszach naładowanych jakimikolwiek skrawkami mięsa, jakie rodzina mogła znaleźć, zmieszanych z warzywami korzeniowymi i ziarnami. Owsianka wykonana z owsa lub jęczmienia stała się płynnym ciepłem, które osadzało się głęboko w twoim brzuchu. To nie były lekkie wieczorne przekąski. Mówimy o posiłkach zaprojektowanych, aby utrzymać twój wewnętrzny piec płonący godzinami. Timing też miał znaczenie. Średniowieczne rodziny jadły swój główny posiłek na długo przed zachodem słońca, dając swoim ciałom czas na przekształcenie całego tego jedzenia w ciepło. Bez późnego nocnego podjadania przy świetle świecy, częściowo dlatego, że świece były drogie, ale głównie dlatego, że chciałeś, aby ten trawieńczy ogień pracował, gdy spałeś. Następnie jest średniowieczna czapka nocna. I nie, to nie był tylko kapelusz. Gorące napoje. Ciepłe piwo było napojem na sen. Nie zimne piwo, jak pijemy dzisiaj, ale piwo podgrzane nad ogniem, czasami zmieszane z przyprawami lub miodem. Alkohol pomagał naczyniom krwionośnym rozszerzać się, rozprowadzając ciepło po całym ciele. Przyprawione wino działało jeszcze lepiej dla tych, którzy mogli sobie na to pozwolić. Cynamon, goździki i gałka muszkatołowa nie były tylko przyprawami. Były średniowiecznym lekarstwem na utrzymanie ciepła. Ale tu robi się ciekawie. Niektóre rodziny warzyły proste herbaty ziołowe z tego, co rosło w pobliżu. Rumianek pomagał uspokoić nerwy przed stawieniem czoła kolejnej zamarzającej nocy. Dzika mięta lub suszone zioła z letnich ogrodów zapewniały zarówno ciepło, jak i trochę komfortu w inaczej surowej egzystencji. Dziwna część, ta strategia faktycznie działała lepiej niż nasz nowoczesny zwyczaj jedzenia lekkich kolacji. Te ciężkie, gorące posiłki zapewniały trwałą energię, która trwała przez najzimniejsze godziny przed świtem. Twoje ciało stało się własnym systemem grzewczym, napędzanym tym, co mogłeś wyhodować, złapać lub wymienić. Oczywiście całe to jedzenie i picie oznaczało utrzymanie ciepła, ale nie rozwiązywało problemu tego, co faktycznie nosić, gdy wczołgałeś się do tej sterty siana i szmat. Twoje nowoczesne piżamy sprawiłyby, że zostałbyś wyśmiany ze średniowiecznej wioski. Serio. Te cienkie bawełniane spodnie i wątłe koszule to przepis na hipotermię, gdy temperatura twojej sypialni pasuje do wnętrza lodówki.
Ubrania do spania. Średniowieczni ludzie wymyślili coś, o czym w większości zapomnieliśmy. Twoja głowa to w zasadzie wyciekający ciepło komin. Do 30% ciepła twojego ciała ucieka przez twoją skórę głowy i szyję. Dlatego grube wełniane czapki nie były tylko modne. Były sprzętem przetrwania. Wszyscy nosili je do łóżka. Od najmniejszego dziecka po najbardziej ponurego dziadka. Ale tu robi się ciekawie. To nie były delikatne małe czapki nocne, jak widzisz w świątecznych filmach. Mówimy o poważnych wełnianych czapkach, często wykonanych z najdrapieżniejszej, najgrubszej owczej wełny dostępnej. Komfort ustępował miejsca niezamrażaniu na śmierć. Im bardziej swędziły, tym lepiej, ponieważ to zazwyczaj oznaczało, że były wystarczająco gęste, aby zatrzymać ciepło. Następnie jest sytuacja z obuwiem. Wełniane skarpety pozostawały na nogach całą noc, każdej nocy. Twoje stopy to kolejna główna strefa utraty ciepła, a średniowieczne podłogi były w zasadzie lodowiskami w zimie. Niektóre rodziny nawet owijały swoje stopy pasami tkaniny lub starymi szmatami, gdy odpowiednie skarpety nie były dostępne. Większość ludzi nie zmieniała się w specjalne ubrania do spania. Po prostu nakładali więcej swoich zwykłych ubrań. Ta stara tunika, którą nosiłeś w ciągu dnia, idealna koszula nocna, ten ciężki płaszcz, którego używałeś do pracy na zewnątrz, teraz jest kocem. Warstwowanie było wszystkim, a zdejmowanie ubrań przed snem było uważane za marnotrawne i szczerze głupie. Bogate rodziny czasami posiadały dłuższe koszule nocne wykonane z lnu lub wełny. Ale nawet te były zaprojektowane przede wszystkim dla ciepła. Pomyśl, mniej komfortowa odzież do spania, a bardziej noszony koc, który nie spadnie w nocy. Oto dziwna część. Niektóre rodziny faktycznie dzieliły się przewymiarowanymi ubraniami jako grupową odzież do spania. Jeden masywny płaszcz mógł pokryć dwie lub trzy osoby śpiące obok siebie. Brzmi ciasno, ale gdy próbujesz nie zamarznąć, przestrzeń osobista staje się negocjowalna. Całe średniowieczne podejście do odzieży do spania było bezlitośnie praktyczne. Każdy kawałek tkaniny służył celowi, ale ubranie było tylko jednym elementem układanki. Pozycję do spania, jak oddychałeś i ustawiałeś swoje ciało podczas tych długich, zimnych nocy, miało równie duże znaczenie. Średniowieczni ludzie nie tylko przypadkowo przewracali się i kręcili w swoich słomianych łóżkach. Wymyślili konkretne pozycje ciała i triki oddechowe, które mogły oznaczać różnicę między obudzeniem się żywym a zamrożeniem na kość. Pozycja płodowa nie była tylko dla dzieci wtedy. Dorośli zwijaliby się ciasno, kolana przyciągnięte do klatki piersiowej, ramiona owinięte wokół ich ciał. To nie chodziło o komfort. To była czysta nauka przetrwania. Gdy zwijasz się tak, zmniejszasz powierzchnię swojego ciała, która jest wystawiona na zimne powietrze.
Mniejsza ekspozycja oznacza mniejszą utratę ciepła. Prosta fizyka, która utrzymywała ludzi oddychających przez brutalne zimy. Ale tu robi się naprawdę mądre. Średniowieczni ludzie opanowali sztukę oddychania przetrwania podczas snu. Oddychali powoli przez nosy, nigdy przez usta. Dlaczego? Zimne powietrze wpędzające się do twoich płuc przez otwarte usta mogło zaszkodzić twojemu systemowi i sprawić, że zachorujesz szybko. Oddychanie nosem ogrzewało i filtrowało powietrze, zanim trafiło do ich płuc. Dziwne jest to, jak czasami zakrywali swoje twarze lekko podczas snu. Niewystarczająco, aby się udusić, ale wystarczająco, aby stworzyć maleńką, ciepłą kieszeń powietrza wokół ich nosa i ust. Pomyśl o tym jak o średniowiecznej wersji oddychania do swojej koszuli, gdy na zewnątrz jest mroźno. Niektórzy ludzie nawet rozwinęli technikę płytkiego oddychania podczas snu. Głębokie oddechy oznaczały więcej zimnego powietrza zalewającego ich płuca. Płytkie, kontrolowane oddychanie utrzymywało ich rdzeń temperatury stabilnym i zmniejszało ryzyko rozwinięcia tych paskudnych zimowych infekcji klatki piersiowej, które zabijały tak wielu ludzi. Nie zapominajmy o strategicznych metodach zakrywania twarzy. Luźny kawałek tkaniny lub brzeg płaszcza zarzucony na dolną część twarzy stworzył strefę buforową. Ich własny oddech ogrzałby tę małą przestrzeń, sprawiając, że każdy wdech był mniej brutalny. To nie były rzeczy, które ludzie czytali w książkach. Uczyli się przez próby i błędy, przekazując wiedzę, która dosłownie utrzymywała rodziny przy życiu. Rodzice uczyli dzieci tych pozycji i trików oddechowych, ponieważ jedna nieostrożna noc snu w niewłaściwy sposób mogła prowadzić do poważnej choroby. Połączenie zwijanych pozycji do spania i kontrolowanego oddychania stworzyło system przetrwania, który działał zaskakująco dobrze. Średniowieczni ludzie zamienili sam sen w starannie ćwiczoną umiejętność. Nie tylko coś, co robiłeś, gdy byłeś zmęczony.